Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie i zapraszam na kolejną część z cyklu Zbiory Zakupoholiczki. Dziś zajmiemy się bransoletkami i bez zbędnego gadania przejdę do pokazywania, bo troszeczkę tych bransoletek nazbierałam. Pierwsza bransoletka wygląda tak. Jest ona taka zwykła, prosta, z metalu, w kolorze złotym. Oczywiście nie jest to złoto, jest to zwykła blacha. Tutaj ozdobiona jest cyrkoniami, otwiera się tutaj z przodu, także zakładanie jest bardzo proste, jednak większość tych bransoletek, od razu Wam mówię, jest na szczupłą dłoń, więc jeśli któraś z Was takie dłonie szczupłe ma, to polecam, jednak raczej bransoletki trzeba by było sprawdzać. Ciężko jest kupować właśnie online, no bo nie zawsze na zdjęciu pokazana jest wielkość, a mało tych bransoletek powiedzmy tego typu jest regulowanych, więc jeżeli no, miałybyście grubszy nadgarstek, no to po prostu ta bransoletka się nie zapnie. No ale to tak, wiecie, w nawiasie mówiąc. Następna bransoletka wygląda tak. Tą akurat zakupiłam sobie na tej stronie WoWa. Jest to bransoletka Michaela Korsa. Ona kosztowała około tam trzynastu czy dziesięciu złotych. Fajnie wykonana. Tutaj jest ten element metalowy. Te koraliki są oczywiście plastikowe. Rzemyk, medaliczek, wszystko oznaczone. Fajne, fajnie wykonane tej bransoletki, także wiecie, bransoletkę możemy mieć, a nie musimy. Jest to taki dodatek niekonieczny do uzupełnienia naszych stylizacji, ale zawsze wiecie, dodaje takiego akcentu, powiedzmy, jeżeli mamy tam mały zegareczek na ręku. Następna bransoletka wygląda tak. Jest ta bransoletka Versace, zobaczcie jaki gruby łańcuch, naprawdę łańcuch ciężki, porządny, grube, mocne zapięcie, niestety na mnie za duża, latami mogę ją ściągać. Tutaj nie ma żadnej regulacji, żeby można było ją zwiększać bądź zmniejszać. Jest na mnie za duża, może komuś ją sprezentuję, ale wykonanie jej naprawdę jest perfekcyjne, a kosztowała naprawdę parę złotych, nie pamiętam dokładnie ile, ale około pięć siedem złotych w tych, w tych przedziałach, także za tą cenę nawet niech se będzie za dużo. Następna bransoletka wygląda tak i jest to jedna z najdroższych moich bransoletek i na zdjęciu reklamowym z, ty, z tą właśnie bransoletką była Kim Kardashian i do kompletu miała również taki naszyjnik. No naszyjnik nie za bardzo mnie zainteresował, ale ta bransoletka mnie zaciekawiła, bo zobaczcie, jakie ona ma fajne zapięcie. Ona zapina się na magnes, naprawdę bardzo ciekawie wygląda na ręce, ale tutaj ponownie ostrzegam, że po prostu jest jej przekrój dość mały, także no naprawdę szczupłą dłoń trzeba mieć, żeby ta bransoletka bardzo ładnie po prostu wyglądała na dłoni. Następna bransoletka wygląda tak, jest ona na gumkach, ma cztery rzędy cyrkonii. Na pewno na AliExpress widziałyście, na Allegro również wiele takich różnych bransoletek, są również takie pierścionki. One się naciągają, wiecie, dopasowywują się do dłoni, ładnie wygląda, ładnie połyskuje. No ja nie noszę, ale może są po prostu tutaj osoby, które lubują się w bransoletkach, to piszcie mi w komentarzach. Następna wygląda tak. Te perełki są bardzo tandetnie wykonane, takie typowo plastikowe. Ładnie wyglądają te metaliki. Medaliki są metalowe, tutaj na tym medaliku jest napisane, że to jest Made in Italy. Jest wieża Eiffla, jest kwiatuszek, jest tu taka perełka. No to to wygląda ładnie, no ale je, jednak ta bransoletka wygląda tak raczej tandetnie i bazarowo. Jej cena też nie była bardzo duża. Następne bransoletki na pewno kojarzycie, jeżeli, jeżeli zaglądacie na strony AliExpress, zobaczcie, to są takie bransoletki, one są tam, takie jakby w dotyku metalowe, on, to są takie gumki. Wszystkie wzięłam sobie ze znakiem y, nieskończoności, były różne te znaczki i tutaj na tej aukcji była nieścisłość, bo jedna taka bransoletka kosztowała chyba czterdzieści albo pięćdziesiąt groszy, ale na zdjęciu y, tym podglądowym były pokazane wszystkie trzy, więc kupujący myśleli, że y, za te pięćdziesiąt groszy są wszystkie trzy te bransoletki. Trzeba było po prostu doczytać w aukcji, że te pięćdziesiąt groszy jest cena tylko za jedną tą bransoletkę i jeśli ktoś chce mieć cały komplet, no to musi zapłacić razy trzy, czyli te złoty pięćdziesiąt. No i tam były jakieś, wiecie, takie różne negatywne komentarze, że zamówiły trzy, a dostały jedną, no ale wystarczy doczytać dobrze aukcję i wszystko będzie w porządku. Także te są bardzo fajnie, bardzo ładnie wyglądają na ręku, ale no niestety nie mam gdzie za bardzo ponosić tych bransoletek, więc leżą po prostu u mnie w moim kuferku. Następna bransoletka wygląda tak, ma bardzo ładne czerwone, takie pomarańczowo-czerwone koraliki z dodatkiem złota. Naciąga się, bo ona jest z gumki. No wykonanie jej typowo takie bazarowe, ale powiem Wam, że do jakiejś letniej takiej stylizacji, do jakiejś takiej soczystej sukienki będzie wyglądać bardzo ładnie, no i na większość dłoni będzie pasować, bo jest na gumce. Następna bransoletka wygląda tak. Wiecie, one na zdjęciach wyglądają po prostu super, jakbyście miały bransoletki z diamentami. No ta się bardzo ładnie błyszczy, ma bardzo dużo cyrkonii.
Ładnie jest wykonana, jest łańcuszek regulowany, czyli można, wiecie, zwiększać i zmniejszać. Cen nie będę Wam mówić, bo tak jak mówię, no ceny wahają się od tam trzydziestu, pięćdziesięciu groszy do trzech złotych. No najdroższa była właśnie ta. Ta kosztowała około dwunastu złotych, ale myślę, że jak za takie wykonanie to też nie jest jakaś wygórowana cena. I naprawdę ta bransoletka jest bardzo dobrze wykonana, jest ciężka i te po prostu sznurki wyglądają bardzo, bardzo, bardzo atrakcyjnie. Następna bransoletka wygląda tak, są to takie kwiatuszki. Kiedyś takie kwiatuszki widziałam, jak byliśmy nad morzem z rodziną i taka srebrna bransoletka nad morzem kosztuje w granicach od stu do tam wzwyż ceny. Więc no wiadomo, że to jest srebro. To jest tutaj niby oznaczenie, że to jest srebro. No nie, nie mam pewności stuprocentowej, czy jest to wykonane ze srebra. Powiem Wam, że to leży już u mnie jakiś czas. Nic się z tym nie stało, więc y, możliwe, że jest to srebrne. A ta bransoletka nie kosztowała więcej niż tam sześć czy siedem złotych. Więc y, jeśli można mieć pewność co do kurde chińskich prób, no to y, srebrna bransoletka za siedem złotych to y, naprawdę jest atrakcyjna cena. Następna bransoletka to jest taka podróba Pandory i tutaj ja sobie wzięłam y, z koralikami y, w odcieniach takiego bladego różu. Na lato bardzo fajnie wygląda, widzicie, zapięcie jest tutaj inne niż w Pandorze, bo jest takie normalne. Tutaj też jest niby próba srebra, prawdopodobnie jest ze srebra, bo je, ta bransoletka jest ciężka, te koraliki są porządne. Doskonale wiecie, że koraliki z Aliexpress naprawdę są bardzo dobre, dobrze wykonane i nawet można je łączyć z oryginalnymi koralikami z Pandory i nikt się nie pozna, które są oryginalne, a które nie. No to skoro jesteśmy przy podróbach Pandory, pokażę Wam jeszcze dwie inne. Ta jest taka standardowa, srebrna. Wiecie, tam różniły się po prostu tymi dodatkami, tymi koraliczkami, ale ten łańcuszek wygląda we wszystkich tych brązoletkach tak samo. Ta wygląda tak, a ta wygląda tak. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze wykonane. Piszę, że są one ze srebra. Jest tutaj zabezpieczenie, widzicie, na, na, tym, na tej końcówce, żeby te koraliki Wam nie zjechały. Jak na jednej, tak i na drugiej. Zapięcie już standardowe, takie jak mamy w Pandorach, których ja nienawidzę, po prostu nie lubię, bo tak ciężko się je otwiera i zamyka, że można sobie tylko paznokcie połamać. Tak wyglądają moje koraliczki.
No, wybrałam takie dwa różne i koszt takiej a la Pandory z AliExpress jest dużo, dużo niższy niż oryginalnej. Ja uważam, że za takie rzeczy nie ma co przepłacać. Ja wiem, że dla niektórych, wiecie, jeden koralik oznacza, nie wiem, tam dostają na święta, czy na urodziny, czy z jakiejś tam okazji i po prostu z czymś się tam kojarzy. Taki był zamysł produkcji tej bransoletki, ale dla mnie takie rzeczy nie mają najmniejszego znaczenia. To są tylko rzeczy materialne i uważam, że wy nie musicie za takie rzeczy przepłacać. Następna jest zwykła, prosta, bez niczego, bez żadnych koralików. Ta mi się spodobała, ona ma tutaj tylko te dwa takie zgrubienia na sobie. No zapięcie, no niestety standardowe, pandorowe, nie po, no po prostu no tragedia. No ja nie wiem, dlaczego oni takie zapięcie akurat wymyślili. Wiem, że jest taki kluczyk do otwierania tych, tych mm, zapięć, no ale ja na razie jeszcze nie spotkałam i nie mam, więc muszę się męczyć, yy, niestety łamać sobie paznokcie, żeby otworzyć te. Następna wygląda tak, również jest srebrna. No tak jak mówię, no o ile można mieć po prostu jakiekolwiek zaufanie do yy, prób z Chin. No ale widzicie, że leży u mnie trzy lata, nic się z nią nie dzieje, nie czarnieje. Na pewno bardzo ładnie by wyglądała na ręce. Nie wiem, jaki jest koszt takiej srebrnej bransoletki yy, u jubilera. Piszcie mi w komentarzach, yy, bo ja nie chodzę po takich sklepach stacjonarnych. Kiedyś tam właśnie, tak jak Wam mówiłam, nad morzem widziałam takie właśnie tego typu, jakieś tam z delfinkami, z kwiatuszkami. No to ceny były naprawdę bardzo, bardzo wysokie. Więc no za takie, wiecie, duperelki to szkoda po prostu naprawdę naszych pieniędzy. No ta wygląda tak, jest taka gruba, no ale to złoto to po prostu jest takie żółte. Nie wygląda w ogóle jak złoto. Widać od razu, że to jest jakaś, no jakiś metal, ale nic się z nią nie dzieje. Te żółte złoto nie schodzi. Leży u mnie już jakiś czas. Ten splot jest naprawdę bardzo ładny i zobaczcie, naprawdę ładnie prezentuje się na, na nadgarstku. I nie musimy mieć, wiecie, jakichś metali szlachetnych, żeby sobie jakiegoś tam, wiecie, dodać błysku na, na dłoni. Następna bransoletka wygląda tak i ta ma bardzo fajne zapięcie, zobaczcie. Ona jest tu regulowana, tutaj jest takie kółeczko i po prostu przesuwamy większe, mniejsze, takie jak nam pasuje, jest blokada, nie spadnie nam, nie zgubimy jej, ładnie wygląda na ręce. Te cyrkonie bardzo ładnie połyskują, zobaczcie, ile tu jest cyrkonii. Pokażę Wam tak bliżej, żebyście mogli zobaczyć. Naprawdę bardzo ładna bransoletka i mam też taką srebrną, zaraz gdzieś jak do niej dojdziemy, to będziecie widzieć.
że mam jeszcze w innym kolorze. Następna wygląda tak, też jest srebrna. To są takie trzy rzędy cyrkonii. Naprawdę ślicznie wykonana. Jest ten metal ciężki, naprawdę to nie jest jakaś tandeta. No i na niektórych właśnie tych bransoletkach jest próba srebra wybita. Więc no nie wiem, musiałabym po prostu zanieść do jubilera i sprawdzić, czy to jest naprawdę srebro. Ta wygląda tak, bardzo ładnie wygląda na dłoni. I tyle. Nie ma co tam, wiecie. Następna wygląda tak. Ja niektóre bransoletki mam jeszcze zakupione właśnie na Allegro, bo nie wiedziałam o stronie AliExpress wcześniej i po prostu zamawiałam tego różne takie tego typu rzeczy na AliEx, na Allegro. A później dopiero się dowiedziałam, że oni te wszystkie rzeczy biorą właśnie z Chin, no i sprzedają sobie później w Polsce już bezpośrednio do, dla nas. Następna wygląda tak. Bardzo ładny splot ma ta bransoletka. Tą właśnie chyba właśnie kupiłam na Allegro. Zobaczcie, jak ona wygląda. Ona jest taka gruba. Też jest próba srebra. Więc nie wiem, co o tym myślicie? Czy to może być srebro, czy to nie jest srebro? Czy to jest chińskie srebro? O co chodzi? Dlaczego u nas srebro jest takie strasznie drogie, a tam można kupić po prostu za parę, parę groszy? Bo zachodzę w głowę i po prostu, no nie wiem. Nie mam pojęcia, o co kaman. Ta bransoletka wygląda tak. Powiem Wam, że no ta akurat mało mi się podoba, bo jej wykonanie jest takie sobie. Powiedziałabym nawet bazarowe. No metal nie zczarniał, nic się z nim nie stało, pomimo tego, że już jakiś czas sobie u mnie leży. Tak wygląda, takie serduszko. No ja bym powiedziała, że to po prostu dla jakiegoś, no nie wiem, dziecka raczej na rękę niż dla kobiety. Ale no to jest moje tylko zdanie. Widziałam pod ostatnim filmem z kolczykami, że tam e, podobały Wam się akurat te kolczyki, które mówiłam, że ja to bym widziała, że to jest dla dziecka. No ale o gustach się nie dyskutuje. Tutaj mam takie dwie brązoletki, też właśnie z tym zamykaniem takim na ten koraliczek. To się rozciąga, bardzo fajnie to trzyma. Jedną mam złotą, a drugą mam srebrną. Zobaczcie. Tak one wyglądają. Jeden rząd takich cyrkonii. Nawet dwie by ładnie wyglądały. No ale połączenie srebra i złota nie każdemu yy, odpowiada. Następna bransoletka wygląda tak i ta również chyba była kupiona na Allegro i powiem Wam, że na Allegro taka bransoletka kosztuje piętnaście złotych, tak około z przesyłką, a na AliExpress kupicie ją za trzy złote, pięć złotych, no zależy u jakiego sprzedawcy uda Wam się ją kupić. Zobaczcie, ma dużo takich różnych zaczepów. Ja już wcześniej takie y, Bransoletki nosiłam bardzo często, no ale teraz ze względu na moją pracę, no niestety już nie noszę. Następna bransoletka jest z takim znakiem nieskończoności. Wiecie, że kilka lat temu ten znak był bardzo modny. Z łańcuszkiem nic się nie dzieje. No ta jest taka bardzo drobniutka, łańcuszek jest cieniutki, no ale taka bransoleteczka tam za złotówkę czy dwa złote. Myślę, że warto sobie taką mieć i sobie kupić. Tutaj mam następną taką samą, widzę. Albo pokazuję Wam drugi raz tą samą, albo po prostu nie, bo jedną mi Darek zepsuł i dlatego ja sobie kupiłam drugą. O, widzicie, to jest taka sama, tylko zapięcie ma zepsute, bo niestety Dariusz mi zepsuł i zamówiłam sobie drugą. Następna jest taka typowo letnia, wygląda tak. Ma tutaj takie różne muszelki, gwiazdki, rozgwiazdy. Bardzo fajna na lato. Ona może być też na nogę, bo ona jest dość szeroka, zobaczcie. Regulowany łańcuszek, także i na węższą dłoń, i na, i na szerszy nadgarstek. Bardzo ładnie wykonana. No te złoto tak wygląda tandetnie, bo to nie jest złoto, tylko po prostu blaszka. No ale no cóż możemy dostać po prostu, jaka cena taki towar? No nie mamy się tutaj co oszukiwać. Niektórzy z Was lubują się tylko, wiecie, w diamenciach, złocie, platynie i srebrze, a są tacy, którzy po prostu wolą mieć więcej rzeczy i yy, jeśli coś się po prostu zniszczy, to sobie zmienić, wyrzucić i tyle. Następna wygląda tak. Ta bransoletka jest również ze, ze srebra i naprawdę jest bardzo ładnie wykonana, tylko wiecie co, ona źle leży na nadgarstku, bo ona się przesuwa. No zamysł jej, koncept był dobry, żeby tutaj właśnie było to ruchome, ale przez to, że to nie jest na stałe, to to się przesuwa w czasie noszenia. Ładnie wykonana, ładny jest ten kamyk, no ale niestety, no coś tutaj po prostu się nie udało, coś tu nie wyszło i tak to wygląda. No mam też taką bransoletkę, nosiłam ją, widzicie, że ten rzemyk jest już zniszczony. Wiecie, że takie tego typu bransoletki właśnie na rzemykach, tak ona jest wykonana. Ja widziałam u jubilera, taka bransoletka kosztowała prawie sto złotych. No za co? Blaszka, kawałek tutaj zapięcia i po prostu rzemyk. Sprawdźcie u waszego jubilera, ile taka bransoletka na takim rzemyku u was kosztuje. Widzicie, że po zużyciu tej blaszki, no ona jest noszona, bo nawet rzemyk jest przybrudzony, bo tą akurat nosiłam. Tego typu bransoletki ja często dostaję od, od różnych sprzedawców w gratisach. Tą dostałam w gratisie, zobaczcie, to jest taka bransoletka z jakimś tutaj kością, niby nie wiem, tam ma nas chronić, czy co ona ma robić, wykonana. Kiedyś my robiliśmy własnoręcznie takie bransoletki z takich nitek, no a teraz po prostu są one w sprzedaży. Gwiazdy, zainicjowały takie czerwone bransoletki z jakimiś, wiecie, albo znakiem zodiaku, ja mam kilka tych, albo z czymś tam. No ja tego nie noszę, też nie mam nawet komu oddać, widzicie, tu się zawiązuje i to się po prostu nosi na rękę. To jest jakaś ochrona przed, wiecie, jakimiś złymi, nie wiem, złym spojrzeniem czy czymś tam. Jeżeli orientujecie się w tym, to piszcie mi na dole. Następna bransoletka zakupiona również na Allegro wygląda tak, ale z całą pewnością znajdziecie podobną na AliExpress. Jeden rząd takich cyrkonii, ale takie większe cyrkonie, zapięcie standardowe, więc tutaj już musicie zmierzyć sobie obwód nadgarstka, żeby nie była, wiecie, ani za duża, ani za mała. Ładnie wygląda i jest srebrna. Następna wygląda tak, no to już wiecie, to już takie tyciu, tyciu teńko, taki mały, cieniutki łańcuszek z serduszkiem, nic specjalnego. No ale tak jak mówię, no nie można za wiele wymagać od bardzo tanich rzeczy. Następna jest y, podobna do tamtej z serduszkiem, tylko z trójkącikiem, łańcuszek bardzo cienki. Można też właśnie tych bransoletek używać sobie jako bransoletki na nogę. Następna wygląda tak, to jest taka jodełka, tutaj z takim, no, z taką blaszką. Powiem Wam, że ta jest słabo wykonana, ta jodełka jest taka bardzo, bardzo cienka i można mieć obawę, że po prostu ona nam się mm, zerwie. No i chciałabym Wam tutaj jeszcze pokazać, w opakowaniu zamówiłam sobie też do zmieniania tych koralików do tych moich trzech bransoletek z Pandory. Pandory, no z Pandory, z chińskiej Pandory, ale pokażę Wam jeden koralik, jak wygląda. Zobaczcie, jak są wykonane te koraliki i na aukcji było opisane, że one są wykonane ze srebra. No to nie wiem, ile jeden taki koralik kosztuje z Pandory, napiszcie mi. A tutaj te koraliki są wykonane tak. Tak jak Wam mówię, no było opisane, że jest to srebro. Zobaczcie, o, tu jest taki y, serduszko z kluczykiem. No, następne serduszko. No naprawdę wykonanie jest bardzo, bardzo ładne i moim skromnym zdaniem uważam, że za takie rzeczy nie powinniśmy na pewno przepłacać. Jeden koralik nie powinien, wiecie, kosztować milionów monet. No i to będzie wszystko. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja kolekcja bransoletek. Widzicie, że u mnie to leży. Bransoletki leżą jeszcze dłużej niż kolczyki. No ale nazbierałam i mam. Niektóre leżą już tutaj ponad trzy lata. Tak jak Wam mówiłam na wstępie, niektóre kupiłam na AliExpress, niektóre jeszcze wcześniej zanim zaczęłam kupować na AliExpress, na Allegro. No i kilka kupiłam również na tej stronie wowa kropka com. Pokazywałam Wam tą bransoletkę na początku z Michaela Korsa. Wykonanie naprawdę super, cena była śmieszna. No nie chcę Was tutaj zachęcać do kupowania podrób, ale no ja jestem zdania, że nie warto za takie rzeczy przepłacać. No więc jeśli wytrwałyście do końca tego filmiku, to przygotowałam jak zwykle również coś dla Was i teraz pokażę Wam, które bransoletki będą dla Was. Dla Was będzie ta bransoletka z jodełką. Dla Was będzie również ta bransoletka z tymi cyrkoniami, bo mam dwie. Zawsze postaram się z Wami podzielić, bo tak jak już wiecie, taki jest po prostu zamysł mojego kanału. Oddam Wam również jeden ten czerwony sznureczek, żeby przyniósł Wam szczęście. I tak jak Was prosiłam, piszcie mi, jeśli wiecie, o co chodzi z tymi zabobonami, przed czym ma nas to chronić. Dla Was również ta bransoletka z tym serduszkiem. No nie chcę ich pogubić, bo one są bardzo malutkie. Dla Was będzie również ta bransoletka cieniutka z tym serduszkiem, tak jak i z tym trójkątem. Ja myślę, że one dwie naraz by wyglądały ładnie. Te serduszko koło tego trójkącika, bo one są bardzo cieniutkie. Dla Was będzie również ta bransoletka z tym znakiem nieskończoności srebrna. No i na dziś to już będzie wszystko, nie będę przedłużać. Tutaj mam dla Was te wszystkie bransoletki, więc czekam na Wasze komentarze. Zasady takie jak zwykle. Żeby wziąć udział, trzeba być subskrybentem tego kanału. Zostawiajcie łapki w górę, czekajcie na kolejne filmy, bo mam jeszcze inne rzeczy. Jak biżuteria się skończy, to zaczniemy sprzątać moją szafę i wtedy to dopiero będą rozdania. Więc serdecznie zapraszam. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie.